Co zabija miłość? Co Twoim zdaniem zabija miłość? Jakbyś tak miał pomyśleć, jakie czynniki mają na to wpływ? I nie chodzi mi tylko o miłość kobiety do mężczyzny. Chodzi mi przede wszystkim o miłość do Ciebie, do samego Ciebie. Bo nie wiem, czy wiesz, ale Ty wpierw powinieneś być miłością. Ty powinieneś nakarmić się miłością, żeby dać drugiej osobie miłość. Jeżeli nie masz miłości w sobie, to jak chcesz obdarzyć nią drugą osobę? Nie ma takiej możliwości. Człowiek daje to, co sam w sobie ma. Jeżeli nie masz tej miłości, to nie możesz obdarzyć drugiego człowieka. Nie rozumiemy tego, ja też tego kiedyś nie rozumiałam, dopóki nie zaczęłam się w to wgłębiać. I jest napisane w Biblii: miłuj bliźniego swego jak siebie samego. Czyli najpierw miłuj siebie, dopiero miłuj swojego bliźniego. I to jest fantastyczne zdanie. A co zabija miłość? Miłość, słuchajcie, zabija własna zazdrość, własna zawiść, złość, niewybaczenie, brak akceptacji siebie. To wszystko zabija Twoją miłość, Twoje wartości, Twoje poczucie wiary w siebie. Jeżeli siedzisz w takich emocjach, w złych emocjach, to zabijasz w sobie miłość, nie karmisz się nią. Ciągle widzisz we wszystkim, doszukujesz się złego. Ten jest zły, tamta jest zła, to przez niego, to przez nią. Wszystkich obwiniasz. To gdzie jest w tobie miłość? Miłuj siebie jak siebie samego, znaczy miłuj bliźniego jak siebie samego. To jeżeli siebie nie szanujesz i nie akceptujesz i nie masz miłości, to nie akceptujesz też drugich. Obwiniasz ich za to, kiedy tak naprawdę wszystko jest w Twoich rękach, tu w Twoim sercu. Jak chcesz uzdrowić siebie? Jak chcesz napełnić się miłością, dobrocią? Jak chcesz zmienić swoje życie, kiedy cały czas jesteś w tych negatywnych emocjach, w tych negatywnych wibracjach? I teraz zobacz, jeżeli przez 20 lat, załóżmy masz 20 lat, masz 30, masz 50 i przez 30 lat albo 20 żyjesz w takich emocjach negatywnych, zazdrościsz, masz zawiść w sobie, nie nauczyłaś się wybaczać, nie wybaczę jej do końca życia albo nie wybaczę jemu do końca życia. Trzymasz to w sobie, kumulujesz. Nie wiem, czy wiesz, ale nasz organizm składa się z energii. My jesteśmy energią. Tam są miliony komórek i one wibrują. I teraz, jeżeli jesteś wesoły, uśmiechnięty, jeżeli idziesz na spacer, bawisz się z psem, z dziećmi, to masz endorfiny, hormon szczęścia, po prostu emanujesz tym wszystkim. A jeżeli jesteś zły, trzymasz właśnie te, albo masz takie emocje negatywne w sobie, to wszystko się w tobie kumuluje, spina się wtedy w tobie wszystko. Twoje organy, twoje komórki, one się spinają. Jeżeli chodzisz tak latami, to teraz pomyśl sobie, że coś musi z nimi się w końcu stać tak naprawdę. I co się dzieje w dzisiejszym świecie, gdzie mamy tak rozwiniętą medycynę, tak rozwinięte wszystko. Coraz więcej ludzi choruje, coraz więcej ludzi ma zawały, wylewy, chorzy są na inne nieuleczalne, w cudzysłowie, choroby, bo wszystko można uleczyć. Miłość cię uleczy.
Jeżeli zaczniesz napawać się i nabierać tak naprawdę w swoim sercu dobro, miłość, bo miłość wszystko leczy i może uleczyć też Ciebie, może uleczyć Twoje związki. Zobacz, jeżeli jesteś w związku albo w małżeństwie, to jeżeli dzisiaj nie akceptujesz tego człowieka, którego wybrałeś tak naprawdę 2 lata temu, 5, 30, a dzisiaj non-stop doszukujesz się w nich wad, w tym człowieku wad, to powiedz mi teraz, co Ci się podobało na początku, kiedy poznaliście się, jakie miał dobre cechy. Bo dzisiaj nie skupiasz się na tych cechach. Nie skupiasz się na tym, co ma dobrego ta osoba, twoja żona w sobie, co cię zauroczyło nią, co dobrego robi dla ciebie, dla dzieci, dla twojej rodziny, w jaki sposób cię wspiera być może. Ty nie widzisz w nim, tylko obwiniasz go za to, że jest taki, taki, owaki. Ale czy pamiętasz, jaki był na początku? Czy pamiętasz to, kiedy przyjeżdża do ciebie motorem, rowerem, kiedy przynosił ci kwiaty? Czy doceniasz to, co robi dla ciebie i dla twojej rodziny? Czy doceniasz te małe, takie drobne rzeczy? Czy skupiasz się na tych zaletach, które są w nim? Jeżeli to zaczniecie robić i zaczniesz to robić, to twoja miłość będzie wzrastać. Nie tylko do tego człowieka, bo on się po jakimś czasie zmieni, bo będziesz doceniać. Będziesz doceniał ją, będziesz doceniała jego, ale przede wszystkim doceń też siebie, to co zrobiłeś, to jakie rzeczy w swoim życiu już dokonałeś, czego dokonałeś, to jakim jesteś dzisiaj człowiekiem i jaką decyzję możesz podjąć świadomie. Nie to, co ktoś ci zrobił, nie kto, w jaki sposób byłeś wychowany. To dzisiaj nie ma znaczenia. Jesteś dorosłym, odpowiedzialnym za siebie człowiekiem. I dzisiaj tak naprawdę możesz zmienić swoje życie. Słuchajcie, życie zmienia się w jednej minucie, czasami w jednej sekundzie. Zmienia się, kiedy na przykład niektórym, jeżeli dowiadują się o jakiejś chorobie swojej lub swoich bliskich, dowiadują się na przykład, albo staje się jakaś tragedia, załóżmy wypadek, dostają drugą szansę. Drugą szansę. Dzisiaj masz tą drugą szansę. Podejmij decyzję, czy chcesz coś zmienić w swoim życiu. Jeżeli chcesz, to po prostu zacznij. Masz jedno życie. I nieważne jest, ile masz pieniędzy, w jakim miejscu jesteś, z kim, co dzisiaj robisz, jaką miałeś przeszłość, to nie ma znaczenia, bo to już było. Przeszłość nie ma w tej chwili znaczenia. Ona jest ważna, bo ona ukształtowała ciebie i ukształtowała to, jakim jesteś dzisiaj silnym człowiekiem. Jeżeli masz na tyle sobie w siły, a masz, bo przeżyłeś to, co przeżyłeś i każdy z nas przeżył, ja również przeżyłam naprawdę straszne rzeczy w swoim życiu, ale dzięki temu dzisiaj i życie kształtowało mnie w taki sposób i jestem za to wdzięczna. Mogłabym obwiniać wszystkich naokoło, ale nie ma takiej potrzeby, bo to ukształtowało mnie i to, co się wydarzyło, ukształtowało Ciebie. I dzisiaj masz okazję wziąć życie w swoje ręce i po prostu zaprowadzić tam, gdzie chcesz. Gdzie chcesz żyć, jak chcesz, żeby Twoje życie wyglądało, jaki chcesz mieć związek, jakie relacje z dziećmi, co chcesz jeszcze zrobić, jakie masz marzenia, gdzie chcesz pojechać, czego posmakować, jak chcesz funkcjonować, co robić, kim chcesz być, dokąd zmierzasz. Co możesz jeszcze zrobić dla siebie, dla swoich dzieci, dla innych? A co by było, gdybyś był przykładem dla nich, jeżeli masz dzieci? Przykładem dla swoich niewierzących w Ciebie, Twoją rodzinę. Kiedy zaczniesz się zmieniać i zaczniesz robić inne rzeczy, jak wtedy Twoje otoczenie się zmieni, jakimi ludźmi będziesz się otaczał? To wszystko jest w Tobie i od Ciebie się zaczyna. Każdy krok, bo miłość uzdrawia wszystko. Dlatego skupiaj się na tym, co dobre w sobie, na swoich wadach, przepraszam, na jakich wadach? Nie skupiaj się na swoich wadach, na tym, co złe, na tym, co ktoś inny ci zrobił, tylko skupiaj się na swoich zaletach, jaki dzisiaj jesteś, przez co przeszedłeś i co możesz teraz dać innym. Jak silny jesteś, bo jesteś tu i teraz i możesz wszystko zmienić. Jesteś odpowiedzialny za siebie i za swoje życie. Świadoma decyzja. Przeszłość zostaje w tyle. Dzisiaj jest nowy dzień, dzisiaj jest Twój dzień i każdy kolejny. Masz szansę, dostałeś szansę od Boga, bo żyjesz. Być może i na pewno w tej chwili tysiące ludzi umierają, a Ty dzisiaj żyjesz i masz szansę zmienić coś w swoim życiu, napełnić się miłością, napełnić miłością swój dom, swoje serce i dzielić się tym i zmieniać po prostu świat na lepsze. Tego Ci życzę. Do usłyszenia. Zapraszam Was na Uwierz w siebie. Będziemy działać, napełniać swoje serducho miłością, wiarą i odwagą. Do usłyszenia, do zobaczenia. Hej!